Hej, witajcie, z tej strony Zapek. Witam was serdecznie w kolejnym i prawdopodobnie ostatnim odcinku serii Zagrajmy w Lego Batman. I teraz ruszamy na ostatnią misję z tego etapu Jokera, czyli dokładnie z powrotu Jokera, bo jak pamiętacie, zrobiliśmy i Człowieka Zagadkę, który gdzieś tutaj właśnie sobie chodzi, to tutaj jest Człowiek Zagadka, zrobiliśmy jego misję i zrobiliśmy misję też Pingwina, a teraz nam zostały do zrobienia misję Jokera. Joker tutaj nie chodzi, Joker prawdopodobnie nam dopiero odblokuje po tej misji, więc nie ma na co czekać. Siadamy do helikoptera Jokera, zaznaczamy misję numer pięć, Konać ze śmiechu i rozpoczynamy historię, ostatnią historię, przynajmniej w tej części gry, bo jeszcze jest Lego Batman dwa i Lego Batman trzy. Zobaczymy, jak te gry się pozmieniały, ale to kolejną serią, jak wiecie, bądź nie, to prawdopodobnie będzie Lego Indiana Jones dwa, żeby robić to chronologicznie. Gdyby tylko całe Gotham mogło być tak piękne, Harley, tak próżne i puste. Troszkę już sobie pożartowaliśmy, prawda? Ale najśmieszniejszy żart zostawiliśmy dla Gotham. A będzie to gaz. Ach, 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 hu, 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 hu. Dokładnie tak tu jest napisane. I to było w tej wieży zegarowej. Tak z tego co pamiętam, jak graliśmy po stronie Batmana. Więc też chyba się to będzie działo po stronie Jokera. Ta sama wieża zegarowa, tylko nie wiem, czy się tu będziemy musieli dostać. Tak, widzimy, że Joker razem z Harley ruszają do, w górę do tej wieży. Chodź, Harley, idę! Dokładnie tak zabrzmiało. Nic nie zmieniłem. Dobra, to już widzę, że z pistolecików ich wszystkich atakuje, tych, no, mam na myśli policjantów. A my co my tu możemy? No wiadomo, że możemy zniszczyć klocki. Tutaj potrzebna jest Poison Ivy, której nie mamy w składzie. Ona sobie gdzieś tam siedzi. Ty chyba podwójnie skaczesz, nie? No, ale, ale tak czy siak tam nie wskoczysz. Dobra, no to niszczymy wszystko, co się da. Mówię, że to jest tak przyjemne to niszczenie tych klocków. Więc mogę sobie je tutaj wszystkie poniszczyć. I pozbierać zawartości, które wypadają właśnie z tych klocków. Patrzę, czy, tu, czy czegoś tutaj nie ominąłem, ale chyba nie. Tam widzę, że jest ten mini zestaw, ale chyba potrzebuję rzeczywiście Poison Ivy, żeby go zdobyć. O, kolejni policjanci wyruszają, żeby się z nami pobawić. Przepraszam, ale my się nie chcemy bawić. Dobra, my tutaj zbieramy tylko monetki. Obydwa zniszczeni, obydwoje. Dobra. Niszczymy kolejne ławki, bo to chyba jesteśmy w jakimś kościele prawdopodobnie. Ojejku, też policjanci przyszli, nawet ich nie widziałem. Niestety kamera nie zawsze dobrze tutaj współpracuje ze mną, z moimi zamiarami, ale nie jest bardzo źle. Pamiętam, że jak grałem kiedyś, nie pamiętam czy w tą część, czy ogólnie w Lego, to czasami ta kamera się tak potrafiła rozdzielać, że kompletnie nic nie było widać. Tym bardziej w tych starszych Lego, Bo chyba tak było w tych starszych, że jak się grało dwiema postaciami, dwóch graczy grało, to kamera się nie rozdzielała, tylko oddalała się. Że ekran się nie dzielił. Chyba tak było i czasami to były rzeczywiście niezłe krzaczki, że dwie osoby się nie widziały w sumie, co robiły i, i nie widziały no, siebie po pierwsze, a po drugie co robiły, nie? To chciałem powiedzieć. Ale, ale grając w pojedynkę nie jest aż tak źle. Dobra, tutaj jest jeszcze beczka do zniszczenia, czy tam bardziej pojemnik na gaz? Jakieś monety. Patrzę, czy tu jakieś niebieskiej nie ma, czy patrzę. No bardziej to nie patrzę, tylko... Nie, to ja tu wlazłem do góry. A ja myślałem, o nie, to, to w sumie dobrze, że wlazłem do góry. Bo tam jeszcze jest do zniszczenia przecież yy, ten właśnie pojemnik. Butla, butla. Okej, tam widzę, że pan policjant porządku pilnuje. Dobra. Mogę zniszczyć ten? Nie, tutaj chyba tylko Batman by mógł batarangiem to zniszczyć. No to nie ma co. To w takim razie to będzie się dało prawdopodobnie odblokować. Czy w grze swobodnej. Na razie, tak jak mówiłem, nie planuję. Chyba nie będę nagrywał sto procent. No chyba, że mi się kiedyś skończą wszystkie gry Lego. To może wtedy, chociaż mam taki, znaczy no, jeszcze to nie jest pewne, ale mniej więcej wiem, co będę chciał robić, gdy wszystkie już Lego przejdę, ale do tego czasu to moje, znając moje tempo rozgrywki, to jeszcze minie z rok, jak nie lepiej. W sumie, no liczmy, że już rok y, gram w Lego. No nie, no bo nie zacząłem tego od stycznia. Co mam tu zrobić z tym? Bo potrzebuję teraz tej Harley, żeby coś tu zrobić. E, wracając, licząc, że gram już rok, chociaż nie gram, to... To ile nagrałem? Dwa Harry Pottery, dwie gry, plus nagrałem też... Do góry. Nagrałem też Star Warsy, czyli trzy, Indiana Jones cztery. Może Indiana Jones to jest cztery i teraz Lego Batman to jest pięć. Jeszcze prawdopodobnie jedna się zmieści w roku, ale, ale no i to będzie tyle, to będzie max. Czyli pięć gier na rok. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że te Lego gry starsze, czy nowsze są coraz dłuższe. Ja tam chciałem, nie da się tam wskoczyć. Dobra, co ja to mam robić, bo tak yy, myślę, znaczy no jeszcze dokończę tylko tą myśl. Biorąc pod uwagę to, że Lego gry są coraz dłuższe, to tak będę średnio pewnie trzy na rok przechodził, może cztery, a gier mi zostało z dziesięć pewnie. No to tak licząc mm, jeszcze ze trzy lata, żebym przeszedł wszystkie. Oczywiście jeżeli utrzymam to tempo rozgrywki, które teraz mam i będę nagrywał codziennie, ale póki co, póki jestem w stanie, to nagrywam codziennie. Dobra, bo teraz już na serio nie wiem, co mam robić. Tam na pewno do góry mam jakoś przejść. To bym musiał naprawić, tylko tego nie naprawię, bo tutaj gdzieś Hmm, bo tutaj po... A, po prostu nie ma znacznika. Jejku, ja szukałem, co mam zrobić, a tutaj wystarczyło tylko podejść Jokerem i użyć tej rękawicy. Nie było znacznika na podłodze. No dobrze, a to nic. O, monety, pozbierajmy sobie, tamte już raczej znikną, więc nie idę do nich. I tutaj coś ustawiamy. No więc jeszcze, jeżeli kanał będzie cały czas funkcjonował i, i, i wszystko będzie działało w porządku, to minimum trzy lata Lego. Możecie sobie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Chociaż raczej prawdopodobnie zawsze będą w wtorki, czwartki i w soboty kolejne serie. Ej, kurczę, tam nie mogę wskoczyć. Już mogę. Tam chyba Joker nie dojdzie. Będę musiał coś Harley Quinn zrobić. Chciał jeszcze tą monetę zdobyć. Zniszczymy tą balustradkę. O, jest, dobra. Kolejna balustrada do zniszczenia. I tu, i tu. Tu. Tutaj co ja mogę? Przeskoczę chyba normalnie. O, mogę coś ułożyć, dobra. A tu pewnie ułożę sobie linkę. Okej. Jak to zrobię? No tego nie mogę zdobyć. Tutaj też nic nie zrobię, ale... Znaczy no zrobię. Tylko muszę drabinę opuścić, żeby Joker tutaj wszedł. A teraz z ciekawości. Jest, udało się. I nawet na linę wylądowałem. Dobra, chodź Joker, bo ty masz tą swoją rękawicę. Rękawicę czy tam... Chyba rękawicę elektryczną. A my teraz już idziemy do góry, coraz wyżej. Wspinamy się na szczyt wieży. Okej. Pewnie gdybym teraz spadł, to nie wiem, czy się bym zabił, czy zniszczył, czy by mnie cofło. Nie chcę tego sprawdzać. Oj, nawet policjant był jakiś schowany. Dobra, tutaj są srebrne klocki, no to je na razie ominiemy. Dobra, już wiem, co by się stało. Jak staniemy, to gdzie idzie? A, chciałem sobie, kurczę, ten... Tylko stanąć na chwilę. A w dół, dobra, to w dół nie. Nie, da, nie, nie dało się tak zrobić, żeby... Oj, jeszcze raz. O, muszę wejść i zejść i wejść. O nie, spadłem! Kurczę. Bo chciałem sprawdzić, czy ten przycisk nas przypadkiem bardziej w górę nie prowadzi. Ale jak widzieliście, nawet jak zszedłem z niego, to, to i tak czy siak nas przeteleportowało. Dobra, ale jedziemy z powrotem do góry. Idziemy tutaj dalej. Jakąś drabinkę. I kolejnych policjantów. Tam ci strzelają. Czy jeszcze nie strzelają, ale pewnie zaraz będą. Chodź tutaj, Harley Quinn. Pomóż. Troszkę nam pomóż. Dobra, tutaj jest Joker potrzebny. Okej, Joker na razie widzę, że jest tutaj. Tam też wyżej są jacyś policjanci. Okej, co ja tutaj mogę zrobić? To jest dobre pytanie. Mogę to ułożyć? Mógłbym, gdyby ten policjant mi nie przeszkodził. Chyba kolejny wylądował właśnie, tak jest. O nie, monety spadły na dół. No przykro mi. Będzie bez monet. A tutaj Joker.
Jak on ląduje czasami. Dobra, używamy tej rękawicy elektrycznej. Kolejny przycisk, który nas yy, podwiezie do góry. Kurczę, muszę sobie pamiętać o tym, że jak jest rzeczywiście już bardzo źle i lecę w przepaść, to żebym zmieniał postać, bo wtedy prawdopodobnie bo wtedy prawdopodobnie nie stracę tych yy, monet, czy tam pieniążków. I może się to zrobię? Nie da się? Da się. A, i co teraz? A, potrzebuję dwie postacie. A Joker niestety tu nie wskoczy. No dobra, okej, no to wracamy. Pamiętaj, Zapek, będziesz spadał, zmieniaj postać. Wow, zmieniaj postać. Bardziej tak chciałem przejść. Tutaj jest kolejny pojemnik na gaz, butla z gazem. Zmieniłem postać. A, ja tracę mimo wszystko serduszka. O, dobra, tego się nie spodziewałem, że to się będzie zapadać. No dobra. Ale i tak nie wszystko się zapada, no bo drugi gracz musiałby przejść, nie? No to też ma jakiś tam mniejszy czy większy sens. Okej, tutaj kolejny pan policjant, który właśnie został zniszczony. Co to jest? To wygląda... Mogę to przeskoczyć? Nie. Hmm. A tutaj? Znaczy tutaj jest mister Freeze na pewno. Znaczy mister Freeze, no. No kurczę, co jest? Aha. Przestrzelić się tego nie da. Policjanci tutaj przechodzą, ale spadają w dół. Tak jakby mi tutaj czegoś brakowało. Dlaczego? No bo jeszcze raz spróbujemy. No, dobra, to się nie udało. Tracę tylko monety. A udało się, po prostu źle skakałem. No, cały ja. <laughs> Po prostu zwykłe przejście, a Zapek tu nie mógł przeskoczyć. No chodź, Joker. Joker, chodź. Potrzebujemy twojej rękawicy. No i przez to jest duża szansa, że nie zdobędę w ostatniej misji super złoczyńcy. Idziemy do góry. Bo już chyba jesteśmy na szczycie, a tych monet mam mało. Tym bardziej, że jeszcze coś tutaj mnie atakuje. Tylko że ja jak strzelam w te srebrne klocki, to się pociski odbijają. No to wygląda tak samo, no bo to jest to samo miejsce w sumie, gdzie Batman z Robinem przybyli. I walczyliśmy właśnie z Harley i Jokerem. Dobra. Sobie poniszczymy co się da. Tutaj to są srebrne rzeczy, tego nie możemy zniszczyć. Mogę na tym stanąć. Mogę, ale to mi nic nie daje. A, to na razie sobie olejemy. Tutaj dużo jest y, tych butli.
Wiadomo, że tutaj to chodzi o monety. Może, może pograjmy Harley, bo ona potrafi wyżej skakać. A są tutaj miejsca, gdzie Joker raczej zbyt łatwo nie dosięgnie, a Harley po prostu podwójnym skokiem będzie mogła sobie na spokojnie skoczyć, o ile ja coś źle nie kliknę, tak jak teraz. Kliknę, nacisnę, bo gram na padzie, to nie na myszce, tylko nie klikam, tylko naciskam przyciski. Jeszcze tutaj. Kolejne monety zabrane, coś mogę ułożyć. To wygląda w ogóle jak strzałka. Chyba jeszcze coś było. Tak jest. Dobra, co się tutaj stanie? Mhm. Tutaj prawdopodobnie musi Joker wejść, tak? Chodźmy jeszcze na drugą stronę. Tutaj nie zejdę, nie? Nie zejdę. Dobra, to jeszcze sprawdźmy tutaj. To mogę też zniszczyć. I dużo mi brakuje, żeby stworzyć, stworzyć. Żeby zdobyć super złoczyńcę. Podejścik dla Jokera. Chodź, Joker. Joker. Chodź tutaj. Ty tutaj nie wejdziesz. Dobra, to zanim tam pójdziemy, to sobie te wszystkie butle poniszczę. To sprawdzam, czy nie ma tutaj też monet do zdobycia. Nie widzę. Ejku, nie zeskakuj stąd. Ale i tak tu Joker nie wejdzie, no bo... Jak tutaj w sumie wejść? Aha, bo myślałem, wydawało, że tutaj dwie postacie by były potrzebne. No właśnie, żeby to nacisnąć. Znaczy ja wiem, że tutaj Batman z Robinem zawsze wchodzili, zawsze. <laughs> Wchodzili ogólnie. Ale tak to się nie da. Dobra. To spróbujmy jeszcze tak zrobić. Nie tak. Tak. Joker wejdzie na tą drugą platformę. Ja spróbuję trafić sobie na tamtą platformę. Wiem, że to trudne, ale może się uda. A, nie uda. Chodź, Joker, teraz tutaj. Jesteś cięższy od Harley? To teraz? Jak Joker tutaj wejdzie... Bo Joker musi... Mhm. Rozumiem, tylko nie wiem, jak to zrobić, no bo Joker musi też tutaj wskoczyć prawdopodobnie. Ale on jest za ciężki i nawet jak Harley tutaj stoi, to Joker nawet, no nie, o, dobra. O, dobra. No nie, udało się. Po prostu coś mi się wydawało, że to tak nie działa. I uderzyliśmy w jednego dzwona. I tak samo to wyglądało po stronie Batmana, tylko w tych dzwonach właśnie byli ukryci Harley i Batman. To była gdzieś niebieska... Była. Był gdzieś niebieska moneta, chciałem ją zdobyć, ale nie, bo poli- policjanci tutaj przerwali moje zdobywanie monet. Badaj.
Tu jest też niebieska moneta. No nawet dwie. Kurczę, no, no tak niewiele brakuje do szczęścia. Tak niewiele do super złoczyńcy. Dobra, mamy jedną tutaj ułożoną wieżę. Jest niebieska moneta. Troszeczkę srebrnych i złotych, które też sobie zdobędę. No nie, no ponad piętnaście procent z tego co widzę. To jest tak mniej więcej na połowie. Tutaj? Jak oni tu mają wejść? Joker, którędy masz tutaj wejść? Gdzie on jest? On stoi tutaj. Hmm? Tutaj też raczej nie. Czegoś mi tutaj brakuje, czegoś nie widzę. To fakt. To może, może muszę ten mostek zniszczyć. Bo tutaj coś zniszczyć? A, tutaj coś musiałem zniszczyć. Dobra, dobra, okej, okej. Tak może być. I teraz Joker sobie tutaj raczej zaraz wejdzie, jak ułożę mu z dwóch stron. Tylko na razie zejdź, Joker, bo chciałbym monety zdobyć. dziesięć procent. dziesięć procent monet. Tak niewiele, a tak jednak tak wiele. Skacz tutaj Harley Quinn. Drugi posąg zniszczony. Dwie niebieskie monety. Idziemy najpierw po monety, bo wiem, że policjanci tutaj wejdą, wiadomo. Ale nie rośnie ten ostatni wskaźnik, więc jeszcze... A rośnie, dobra. Jakieś dziewięć procent jeszcze mniej więcej. dziewięć punktów procentowych, żeby być dokładniej. Bo procent to... No, może w sumie też. Dobra, i tutaj tak ułożymy z drugiej strony też będą monety. Przynajmniej były jak były z tamtej. To będzie koniec misji. <laughs> Nie udało się. Na jednej misji się nie udało zdobyć super złoczyńcy. No tak samo jak się na superbohaterze nie udało, to prawdopodobnie tu się też się nie udało. Teraz skacze, szaleje, Joker się śmieje. I udało się, Jokerze, uruchomiłeś maszynerię. Jesteś najgroźniejszym przestępcą w Gotham. Batman w ogóle, w ogóle cię zaraz nie pokona. Jeszcze widzę, że Harley mu pomaga. Oj, mój Romeo, tak, moja Julio. Cyk z jednej, cyk z drugiej. I gaz zawsze raz się rozpyli po całym Gotham. I zdobyłem. I zdobyłem super złoczyńcy w ostatnim levelu. No zdarza się, trudno. No krótki ten level był, bo byłem pewny, że będzie troszeczkę dłuższy. Bo przez to ten odcinek będzie bardzo krótki, bo ja już to nie mam chyba co nagle. Mogę się jeszcze przejść po Arkham Asylum i po tym Batcave dziewięćdziesiąt jeden procent. Po Batcave i zobaczyć, czy nie ma jakiejś bonusowej misji, ale wydaje mi się, że nie. To będzie chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą serię. Stawimy nawet sumę lego monet, bo nawet pada odłożyłem, no to niech będzie. I co? I dokończ historię. No to kończymy, to będzie pewnie ostatnia cutscenka. Logo Batmana nam się pojawiło.
I uwaga. Nie, koniec. Lego Batman, The Video Game. No i tyle, jeżeli chodzi o Lego Batman. Tak, gdybym chciał tą grę ocenić, z racji tego, że ja ogólnie lubię komiksy, lubię, znaczy no tym bardziej Batmana, wie, wiecie, bo jest jedna seria na moim kanale, która się niezbyt przyjęła, ale może kiedyś nagram też Arkham City, Arkham Knighta, zobaczymy jak będzie. Póki teraz nagrywam w miarę regularnie, to mi w końcu tych gier braknie, ale na razie, wracając. Eee, ta gra, widz, widzę, że inaczej, jakby to powiedzieć. Jest troszeczkę lepsza od, od Indiana Jonesa, ale jeszcze jej brakuje dużo, żeby była porządną grą Lego. Bo mimo wszystko, na razie póki co graliśmy w tę serię Lego, one są bardzo podobne. Bardzo. Tam się praktycznie to różni jakimiś szczególikami. Chodzi mi o różnicę między Star Wars, a między Harry Potter czy Indiana Jones. Wiadomo, są inni bohaterowie, są inne przygody, inaczej się troszeczkę steruje. No tutaj była ta nowość, że jak graliśmy Batmanem i Robinem, to nie zmienialiśmy tak często postaci, tylko zmienialiśmy stroje. No dobra, można, można powiedzieć, że to jest nowość, no ale z drugiej strony, gdyby tego nie było, to byłyby tam, nie wiem, Nightwing, Batgirl czy ktoś i też by było podobnie pewnie. A, a po stronie złoczyńców to się praktycznie to nie różniło niczym od Star Warsów, gdy graliśmy. No nie, nie było mieczy świetlnych, ale też były jakieś pistolety, też były jakieś yy, poszczególne zdolności. No bardziej do Indiana Jonesa, bo tam chyba było bardzo podobnie. Kolejną yy, grą będzie ten, a to zaraz, zaraz powiem, dobra, dokończę to. Muzyczka, muzyczka, <laughs> muzyka, udźwiękowienie, no wiadomo jak w seriach Lego, super. Yy, fajnie też z żartem to zrobiono. I w, o, to co mi się bardzo podobało w tej części, nie było w poprzedniej, że była, że były takie tak, bo jakby dwie historie, bo była historia po stronie Batmana i była historia po stronie złoczyńców, co w ogóle na pierwszy rzut oka nawet nie wiedziałem, że, taki, że coś takiego jest. <laughs> Trochę się zdziwiłem. No jak zaczynałem tą grę, to na pewno nie wiedziałem. Myślałem, że to jest tylko historia Batmana i Robina. A tutaj też, też były historie właśnie tych villainów, czyli yy, Człowieka Zagadki, tam jego pomocników, Pingwina, jego pomocników oraz samego Jokera. No i, no i to mogę zaliczyć na wielki plus. Jeżeli miałbym ją gdzieś osadzić w tym moim mini rankingu, to, to myślę, że no się zastanawiam się, czy tuż za? Nie, tuż przed Gwiezdnymi Wojnami. Jednak mimo wszystko, ja wiem, to gra może jest ciut gorsza, bo to Gwiezdne Wojny w ogóle to też sentyment troszeczkę ocenę podbuduje, ale yy, jak sobie patrzę, to to, to mimo wszystko mi chyba bardziej mi się podobało, bo, bo ja w sumie bardziej wolę takie uniwersum komiksowe niż Star Warsowe. Może dlatego, że Star Warsów tylko oglądałem sześć filmów, <laughs> nic więcej. Muszę w ogóle chyba zrobić sobie tutaj taką tabelkę i po, po zakończeniu każdej serii Lego gdzieś wklejać mniej więcej, w którym miejscu ta gra by mogła być, tak żeby sobie to, to fajnie odzwierciedlać w moim mini rankingu. No chyba tak, jak nie zapomnę, to na kolejną serię przygotuję. A propos, a propos kolejnej części, to będzie to Lego Indiana Jones dwa i nie grałem w nią, to też mogę powiedzieć, to będzie też nowość, ale przeczytałem, że, bo w, w Lego Indiana Jones jeden były trzy filmy i ogólnie gra odwzorowywała te filmy i podobno Lego Indiana Jones dwa też zawiera te trzy filmy, plus jeszcze jeden czwarty, więc i podobno misje są zmienione, ale są podobne. Więc obstawiam, że nie będzie miał dużej oglądalności ten, ta seria Lego Indiana Jones, no bo to jest praktycznie to samo i jeszcze Indiana Jones była tak bardzo blisko. No bo wiem, że jak kiedyś w przyszłości, pewnie za parę lat zrobimy Star Warsy, yy, tam Skywalker Saga, to też są te historie, to same, które graliśmy w Lego, Star Wars zwykłe, ale, ale one dużo nowsze, dużo nowsze te gry będą, więc będą troszeczkę inaczej opowiedziane. Znaczy tak samo opowiedziane, ale z lepszą jakością. A tutaj patrząc po tym, że Indiana Jones jedynkę przechodziliśmy tuż przed Batmanem, a dwójkę będziemy przechodzić po Batmanie, no to może się okazać tak, że te gry będą zbyt podobne, zbyt blisko siebie. Jeszcze się upewniam na sto procent, bo ja tutaj sobie gdzieś mam zapisaną listę, ale tak mi się wydaje, że, yy, że tak jest, że, to jest, że kolejne Lego to jest Lego Indiana Jones. No i gra na pewno nie będzie zła. Znaczy zła. No zobaczymy w sumie. No na pewno, jeżeli to ona jest kolejna na liście, to spróbuję oczywiście też znaleźć spolszczenie do niej, bo chciałbym yy, wiadomo, przejść po polsku. Już sobie patrzę. Tak, było Lego Indiana Jones The Original Adventures dwa tysiące osiem, później Lego Batman, które w tej chwili gramy, The Video Game dwa tysiące osiem i Lego Indiana Jones dwa The Adventure Continues dwa tysiące dziewięć. A kolejna to jest Harry Potter lata jeden cztery, to już mamy, więc to kolejną sobie ominiemy. W każdym razie myślę, że gra no, do Lego, o, mamy Jokera odblokowanego. Do Lego jest, jeżeli chodzi o serię Lego, to jest w miarę, no, w porządku. Nie, nie stawiałbym ją na podium, nie kładłbym, nie mówiłbym, że jest najgorsza, ale to jakoś do giery, nie wiem. Kurczę, bo na razie póki co no Harry Potter chyba jest w miarę tak na takim wyższym poziomie, bym powiedział, no bo to też nowsza gra, tym bardziej lata pięć siedem, a ta gra, no w porządku, ale w porządku, tak, <laughs> na tym skończę, nie będę tutaj dokładał więcej, w porządku. Sprawdzam, czy coś jeszcze <clears throat> z tej strony nam się nie odblokowało, bo tutaj są jakieś więzienia, ale chyba Nie wiem, nie pamiętam, co tutaj było, bo tutaj chyba przechodziłem yy, w, tam, nie wiem, w czwartym, piątym odcinku. I nie, tutaj są tylko stroje Batmana i zamaskowanego wojownika. Tutaj dalej jest przejście zamknięte. No to tak, na tle tutaj zwisającego Batmana z pistoletem. Nie, raczej nie uświadczycie nigdzie takiego widoku. Żegnam się z wami. Zapraszam do kolejnych serii na moim kanale. Zapraszam do kolejnych LEGO, zapraszam do głównej serii w tej chwili Horizon Zero Dawn Remaster. I zapraszam też do subskrypcji. Miło by mi było, gdyby każdy z was, kto nie subskrybuje, wcisnął ten czerwony przycisk. Zapraszam do zostawienia komentarza, to bardzo podbija zasięgi. Widzę, że te filmy, czemu tu wbijecie Harley Quinn? Te filmy, gdzie są komentarze zostawione, to, to są wyżej, przeważnie więcej wyświetleń mają. I zapraszam też do zostawienia łapki, bo to też również podbija zasięgi. W, w algorytmie YouTube'a te filmiki są troszeczkę wyżej. A mimo wszystko chciałbym tutaj zbudować jakąś społeczność, żeby móc jakąś interakcję mieć z widzami. Może wtedy bym jakieś live'y robił, czy coś. No ale zobaczymy, nie ubiegam w przyszłość. Na razie, na dzisiaj to już niestety wszystko. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, subskrypcji, łapkowania. A ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!